Siemano moi kochani, dzisiaj będzie vlog na temat... Co tak naprawdę oznacza liczba sześćdziesiąt dziewięć?
Nie, to nie jest przypadek.
A liczba sześćdziesiąt dziewięć to... to jest po prostu liczba naturalna następująca po sześćdziesiąt osiem i poprzedzająca siedemdziesiąt, więc... Wow! Szału nie ma, dupy nie urywa. Ale dla nas gimbusów sześćdziesiąt dziewięć to jest po prostu liczba erotyczna. Dlaczego? Nikt nie wie. sześć dziewięć? Przypadek?
Nie sądzę.
No i to będzie na tyle krótkiego vlogu, krótkiego, minuta, półtora. <laughs> Eee, dajcie łapkę w górę, suba, wiecie, już mówiłem, to bardzo motywuje. Na razie, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.